Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Farid i witam Was na kanale Typowa Dwójka. Moi drodzy, dzisiaj mamy czwartek, a co za tym idzie? Zadanka. 5 zadań. Obecnie mamy 2968 bodajże. No i będziemy walczyli dzisiaj o 3000. Zobaczymy, czy uda nam się dotrzeć. Przejdźmy do szachownicy. Tak, 2800. Spadłem jakoś? Nie wiem. Dobra. Zadanie, zadanie. Co my tutaj mamy? Jesteśmy szachowani. No i tutaj nie mamy wielkiego wyboru. Musimy uciekać. Musimy uciekać. Na pierwszy rzut oka moglibyśmy zbić, ale tylko na pierwszy rzut oka, bo wtedy dostalibyśmy B6 i to byłby mat. W takim razie no, zostaje nam król na A3. Król na A3 i dobra, on nas tutaj atakuje. Jeśli zaczniemy tutaj uciekać, to dostaniemy mata w ten sposób. Nie, nie dostaniemy mata w ten sposób, ale dojdzie do powtórzenia pozycji, no bo pójdziemy naprzód, no to on sobie wróci, tak? A w zadaniach na chess.comie i nie tylko, z reguły nie chcemy powtarzać pozycji, tylko chcemy je rozwijać. Zostaje nam jeszcze pionek i oddanie skoczka. Tylko że po czymś takim, ok, oddamy skoczka, będzie szach, będziemy mogli iść tutaj. Będziemy mogli iść tutaj. I co dalej? I co dalej? No nie wiem, on może jeszcze tutaj zaszachować. Wtedy możemy zbić. On może znowu wrócić z szachem. Możemy wtedy zbić skoczka. Tylko że on wtedy może zamatować tutaj.
Więc tutaj nie bilibyśmy piona, tylko zbilibyśmy skoczka, zaciągnęlibyśmy go na A3 i dopiero wtedy byśmy zbili. Dopiero wtedy byśmy zbili piona, bo jakby poszedł wtedy na A6, to wtedy będziemy mogli uciekać tędy. Potem tu i tu, po czarnych polach. Dobra. Ja pierdzielę. No nie wierzę po prostu, nie wierzę. <laughs> No to jeśli nie to, to co? Powtarzanie pozycji i to jest remis, tak? Powtarzanie pozycji i to jest remis. Nie no. No bezczelne, bezczelne zadanie. No dobra. Lecimy dalej. Ruch czarnych. Ruch czarnych. Mamy wieżę, mamy hetmana, tu jest król. Możemy iść tu, on pójdzie tu. Możemy iść tu, on pójdzie tu. My wtedy wejdziemy tu. I co? Będziemy go tak ganiać w kółko. Jeśli pójdziemy tu i on tu. Co nam to da? Dobra, powoli. Tu jest król. Jak możemy go zaszachować? Możemy iść tu, możemy iść tu, możemy iść tu. No i abstrakcyjnie, ok, możemy zbić, ale to raczej odpada. Czyli mamy takie trzy opcje, takich trzech kandydatów. Kandydat numer 1. Idziemy tu. On idzie tu. Co dalej? Co dalej, co dalej? Możemy iść tu. Tylko że on wtedy wróci. On wtedy wróci. Możemy iść jeszcze tu. Tylko że on wtedy znowu wróci. A jeśli pójdzie na F3, to zostanie zamatowany pionem i wieżą. Tylko że to są trochę szachy życzeniowe. Ale chwila. Idziemy tu, on idzie tu i możemy zbić piona z szachem. I to już sporo zmienia, bo jeśli on się zasłoni, to wtedy możemy jakoś wrócić.
Dobra, spróbujmy, chociaż spróbujmy, kurczę. Tutaj, tutaj. No i wtedy też trzeba jakoś wracać. Bo jemu nie możemy dawać czasu. Jemu nie możemy dawać tutaj czasu na jakiś wolny ruch, no bo on zaraz może przejąć inicjatywę, tak? Tutaj, tutaj, hetmanem. Dobra, idźmy w to. Jest w porządku. To, tak jak mówiłem, nic nam nie daje konkretnego, więc zbijmy tego piona. Co jest grane? Czyli tu. I tu. A dlaczego on nie wróci tędy? Aha, nie wróci tędy, bo dostanie ma... O Jezu. Coś chyba dzisiaj nie w formie. Kompletnie nie w formie jestem. No tak, jeśli on się zasłoni, no to idziemy tu i wygrywamy wieżę. No tak. Bez formy. Dobra, no to chociaż teraz 3 pod rząd prawidłowe poproszę. Znowu jakieś dziwne, dziwne zadania. Nie, no dobra, tutaj można iść pionem. Tylko co nam to da? Można iść tym pionem. Tylko co dalej? Albo co myślicie o takim ruchu? No bo co jak co, ale to jest konkretna groźba. Jest to groźba mata w jednym. Król musiałby uciekać. Tylko jeszcze kolejność jest istotna, bo nie wiem, czy ten ruch nie jest taki dokładniejszy, bo wtedy nie zostawimy niebronionej wieży, ale sam nie wiem.
Bicie tu. On bije. Idziemy tu, on idzie tu. Wieża wisi i hetman wisi. A wtedy nawet tutaj nie możemy wrócić, bo to wisi. A jeśli pójdziemy tu, ok, on no nie za bardzo ma gdzie iść tym hetmanem. Nie wiem, może iść tutaj, o. Może iść nawet tutaj i proponować wymianę hetmanów. Nie jest to głupie. A tutaj, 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 tu. A nie widzę kontynuacji, chociaż nie, wróć. Tutaj możemy iść. O! Tutaj możemy iść. Wtedy wycofać znowu z szachem, jak on wróci. A i co dalej? Dobra, spróbujmy. Dobra, jest progres. Tutaj. I musimy tutaj wrócić. No dobrze, udało się, udało się. Tylko no co, on jak wróci sobie na C8, albo nawet nie będzie wracał, tylko my zagramy wieża na E7. Ok, wieża na E7, no i tutaj jest praktycznie mat. Jeśli on będzie jeszcze się jakoś bronił, my bijemy tą wieżę, on odbija i traci hetmana. Dobra, udało się. No to teraz na tej fali powinniśmy popłynąć. Powinniśmy na niej popłynąć. No i co? Mamy tutaj tak, mamy wieżę do zbicia, mamy gońca do zbicia, tylko że goniec jest broniony przez hetmana. No i zacznijmy od tego, że jesteśmy szachowani. A więc, no, możemy albo się zasłonić przed tym szachem, albo odejść. Tutaj albo tutaj.
Co nam da zasłona? Jeśli pójdziemy tu, to on będzie mógł... Nie, no tu nie pójdzie. Będzie mógł iść tutaj. Będzie mógł iść tutaj albo tutaj też nie. Tylko tu. Tylko tu my będziemy mogli pogonić go gońcem i wtedy nawet wygrać tego gońca. Tylko pytanie, czy nam zależy w ogóle na tym gońcu, czy nie lepiej skupić się w ogóle na tej wieży. A zacznijmy od tego. Aha, bo on tutaj nam pułapkę robi. No dobra. No i co teraz? Bo w sumie ta wieża, ona będzie zamknięta. Nie za bardzo jest co z nią zrobić, chyba że zbijemy gońca. Chyba że zbijemy gońca i będziemy figurę do przodu po prostu. Co nie jest taką złą opcją. Tylko jeszcze trzeba sprawdzić, czy nie będzie miał jakiegoś wtrącenia, ale myślę, że nie. Dobra, drugie z rzędu. No i ostatnie. Ostatnie, no dzisiaj troszeczkę polecieliśmy w dół, ale zastanawia mnie, skąd taki spadek o 100, chyba że coś nie tak miałem tutaj z liczeniem. Dobra. Wchodzi hetman. Wchodzi hetman, on może odejść. No tak, no i on może odejść na wiele różnych sposobów. Powoli. Tu jest król. Jak możemy go zaszachować? Możemy iść tu. Możemy iść tu, możemy iść tu. Te dwie opcje no, odpadają, bo po prostu oddajemy materiał za darmo. Ale jest jeszcze jedna opcja. Możemy zbić tego gońca z szachem. Możemy zbić tego gońca z szachem i to jeszcze będzie podwójny szach, bo będziemy go atakowali hetmanem i pionem. I coś takiego jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, bo teraz możemy tutaj zbić. On nie ma wyboru, musi ruszyć się królem, a jeśli on ruszy się królem, to jeśli pójdzie tu, wchodzimy hetmanem, on ucieka i dostaje mata na C2.
Mi to pasuje. Natomiast jeśli zbiję tego pionka, to wchodzimy wieżą. Wchodzimy wieżą i wtedy podciągamy jeszcze tutaj dalej hetmana. Pierwszy ruch, bicie. Dobra, zbił królem. Drugi ruch, dalej go szachujemy i spychamy. I tu już nie ma wyboru, bo on będzie musiał iść tu, i potem go jeszcze dopadniemy. Potem go jeszcze dopadniemy, chociaż nawet nie wiem, czy wieża na F2 i potem hetman na E2. To byłby mat. No dobra, moi drodzy, 5 zadań, 2 błędne, ale 3 do przodu. Troszeczkę odzyskaliśmy. Ale dzisiaj nie w formie. Dzisiaj tak nie czułem za bardzo tych zadanek. Ale nie ma co się tłumaczyć. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze. Ostatnio przebiliśmy w ogóle 400 subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo. Jest to miłe docenienie. Miłego wieczoru, na razie, trzymajcie się ciepło. Cześć!